Prezent, który podaruje Ci piękny sen i promienny poranek. Nie tylko pod choinkę, to wyjątkowy duet, który sprawi się na każdą okazję. Urodziny, imieniny, a nawet bez okazji, bo każda z nas zasługuje na chwilę dla siebie. Sen jeszcze piękniejszy dla urody od wewnątrz i na zewnątrz. Zacznij od wnętrza z magnezem pochodzenia morskiego, z witaminą B sześć Wellosophy, który przyczynia się do zmniejszenia zmęczenia i znużenia. Pomaga się odprężyć i przygotować ciało do nocnej regeneracji. A na zewnątrz intensywnie regenerująca maseczka na noc Novage Plast, prawdziwe osiem godzin pięknego snu w słoiczku. To nasz must have, uwielbiany przez miliony kobiet na całym świecie. Co robi ta maseczka? Głęboko nawilża i odżywia skórę podczas snu. Regeneru- redukuje oznaki zmęczenia, przywracając cerze promienny wygląd, pomaga wyrównać koloryt, wygładza i sprawia, że skóra rano wygląda świeżo i wypoczęcie. Dzięki technologii Biokolagen Pro wspiera produkcję kolagenu, a kompleks niacynamidu i naturalnych olejków intensywnie regeneruje barierę hydrolipidową. Jak stosować? Nałóż cienką warstwę maseczki na oczyszczoną skórę twarzy wieczorem. Najlepiej po swoim ulubionym serum Novage Plus i kremie nawilżającym. Pozostaw na noc, a rano po prostu spłucz letnią wodą. Dla większej przyjemności i higieny użyj szpatułki do maseczek. Dzięki niej nałożysz produkt równomiernie i delikatnie. Zmaksymalizuj nocną regenerację. Połącz Novage Plus z Wellosophy, magnez plus witamina B sześć i pozwól, by Twoje ciało i skóra odpoczęły tak, jak na to zasługują. Obudź się pełna blasku, świeżości i energii, gotowa, by z uśmiechem rozpocząć nowy dzień.